Nie mam nic.
Już ci wysyłam, czekaj, bo zdjęcie robiłem.
O,
Zmierzamy do strefy wojny, bierzcie sprzęt i przygotujcie się.
o, ten odkurzacz.
Wiesz, co to jest?
No to wiem, wiem.
No.
Mam <laughs> to w domu. No zajebisty jest ten odkurzacz.
Powiem ci dojebany.
No.
Zajebiście się odkurza, kurwa.
Ma mocna kurwa ssania, no. Ja moje kupiłem to kurwa rok temu chyba.
Też Dreamy?
Nie, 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 jakiś tam kurwa inny. Patrzyłem, żeby tam kurwa to moc ssania było dobra i bateria oczywiście.
No, no, no. Kurwa, ale jest konkret, chłop.
No dobre są te odkurzacze.
Odkurzysz, co nie? Odkurzysz sobie, kurwa, wkładasz do stacji, naciskasz guzik i ci wszystko, kurwa, zasysa, chłopie, do worka w stacji, ty.
A to nie, to takiego to ja nie mam, nie.
Kurwa, ale dojebane, powiem ci. Nie musisz, kurwa, opróżniać, tylko raz na 3 miesiące worek, kurwa, w stacji, co nie?
No. No, zajebista opcja, no. Ja następnego kupię, kurwa, bo ja mam tego i tą rumbę, stary, ten co sam mi sprząta, nie? Ale już, kurwa, pomału się przymierzam na tą i dziewiątkę, stary, nie?
Mhm.
Ona dojebana, ale kurwa 1200 euro.
Ale weź sobie zobacz ten Dreamy L10S Ultra. Robot sprzątający. Lepszy jest.
Chuj jest teraz tego, kurwa, w chuj. Człowiek nie wie, kurwa, co stary tutaj, kurwa, robić. Dobra, na dół od razu, nie?
Nie wiem, czy sobie też nie kupić, kurwa, jeszcze robota.
Dobra, ja ci powiem, każdy się, kurwa, śmiał, że na chuj to po chuj człowieku, to robotę robi jak chuj, ty.
A ma funkcję mopowania też?
Opcje... Nie, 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 tego nie mam. Właśnie teraz będę kupywał, bo na początku bo ja to kupiłem, jak to nowe było, wiesz? I ten, ja to kurwa, no, ja to 3 lata temu, stary, kurwa, kupiłem, nie?
A jak wychodziło, to popularne było, tak?
Jak tu się wprowadziłem. I powiem ci, że te opinie właśnie z tymi mopowaniami to były takie kurwa średnie, wiesz, wylewały wodę, tam nie zbierały za dobrze, a teraz już to, wiesz, dopracowali.
Ja ci zaraz wyślę, zobaczysz se, kurwa, tego robota. On ma, chłopie, wszystko, kurwa. Nawet gówno ci wykryje, jak pies nasra. Poważnie ci mówię. I w aplikacji ci pokażę, kurwa. <laughs> Chłopie, kurwa. To jest dopiero już. Chłopie, technologia, kurwa. Snajper, snajper, kurwa, strzela do mnie. Głowa leży.
Gdzie?
Wrogowie już na was nie polują. Tracicie teren, ruchy!
Weź go dobij, bo kurwa tam.
Idę, idę, idę.
Dojeżdża mnie, dojeżdża mnie. Typ.
O kurwa mać. Aj, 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 aj.
Rozjeb go, bo on ma zero.
Oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Kurwa mać.
Zabity.
Goni mnie następny.
Jeszcze jeden na końcu, na końcu jeszcze jeden był. Kurwa, Schwindbinder. Zjebana broń. Na gułag.
No.
Dałeś radę tam, stary?
Jednego zabiłem.
Dobra. Wygrałem.
Wraca do strefy walk.
Mam torbę z kasą, 7000. Ty, tutaj jest ten!
Ruszam tutaj.
Twierdza, stary, z kasą, dawaj.
Bije mnie. Naprzeciwko jest, widzisz?
Ty jesteś już. Widzę. Bez kewów.
No, bez kewów jest, no.
Potrzebuję nabojów dużego kalibru.
Patrz, patrz.
Spierdala, spierdala, stary. Ja mu kurwie nie popuszczę.
Dobra, rozjeb go, ja tutaj splądruję. Tylko nie jest kim, proszę, stary.
Ja nie mam kurwa ten, kewów.
Ja też nie mam. Dam ci sonar. Ja spierdolił, nie widać. Jak skiniesz, to cię kurwa jebnę, bo flarę mam.
Jest, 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 jest.
Mamy tu aktywne ulepszenie polowe.
Masz go?
Ja jestem w tym, plądruję. Ale coś mi się zjebało, nie mogę kewów zakładać.
Jest tam? Kurwa, Marcin potrzebuje pomocy, ja nie mam kewów.
Idę, idę. Mam chujowe bronie, stary. Gdzie on jest? Jest u mnie, budynek.
No tam, gdzie mój ping był.
U mnie jest. W tynku. U mnie, stary, u mnie.
Słyszę, chodzi.
Po schodach wchodzi.
Zrzut uzbrojenia
Dawaj go, dawaj go, kurwa. Bez kewów jest.
Leży.
Baja.
Nice.
Dawaj na zrzut.
Leć, leć, leć.
Ja miałem tą relokację, kurwa, na szczęście.
I tak bym cię wykupił, bo mam flarę.
Aha, no ale wiesz, zawsze lepiej kurwa mieć to w zapasie, nie? Czekaj, tu mi skrzynka, muszę się kurwa pouzbrajać trochę w kewy.
Testuję nową broń.
Proszę o przelot zwiadowczy!
O, gościu tu jest, kurwa. Przy moście.
No, gdzieś jest.
Nie, za mostem. Szybko się porusza.
Ty, tu jest sklep, a ja mam hajsy, kurwa. Czekaj, idę skrzynkę z amunicją kupić.
Mam 13 tysięcy, jak chcesz, to ci kupię.
No to chuj, to weź jak możesz, to weź tam kup skrzynkę z ammo.
Nie ma problemu. Tu leżą jeszcze graty jakieś stare, kewy masz.
Nadlatuje chmura gazu.
Ja mam wszystko.
Chuj, podniosłem, sorry.
Dobra, dobra. Ci.
Z automatu mi podnosi.
A to jest ten, co ja tutaj zginąłem. O, zajebiście, dzięki.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Czekaj.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Czekamy na strefę.
A. Ej, są na moście, widzisz? Pokazuje mi się typo.
Widzę.
Wespa? Dwóch jest. Chuj, podjeżdżamy ich, nie?
Snajperzy. Nie, nie podchodź.
O kurwa, no to ja już za późno, stary.
Dwóch snajperów.
Okej.
Dobra, podchodź, podchodź.
Potrzebny zwiad!
Oni celują do mnie. O kurwa. Musisz mi cofnąć, bo ja się nie podniosę. Zginąłem. Dasz radę się cofnąć?
No nie.
Kurwa mać. Idą ci, idą ci.
Snajper tutaj. Zostajesz tylko ty. Dokończ robotę.
Nie wiem, kurwa, gdzie jest ten drugi.
Ja go nie widzę. Oni nie wiedzą, że ty jesteś.
No nie, nie wiedzą. Ja myślałem, ja liczyłem na to, że... Powalone?
O kurwa.
Wróg zdjęty!
Co to było?
Nie wiem, ty.
Uważaj.
Przed tobą, przy cysternie. Widzisz tą cysternę?
A? No.
Jest tam gość, no.
Dobra.
Uważaj, bo mnie banie wyjebał. O. O kurde. No, no, no.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa.
Tam flara moja leży. Na górze, tym budynku.
No pozbierasz sobie ją, nie?
Dasz radę? Bo strefa idzie.
No ja lecę ten, cię wykupić, nie?
Ja sobie zaznaczę ten budynek. Ale mu wypierdoliłeś, stary.
No udało się, kurwa.
Dziękuwa.
Spoko. Plan był trochę inny, ale udał się, kurwa, dzięki Bogu, stary, kurwa, udało się ich porobić. Ja myślałem, że oni właśnie wyjdą, wiesz?
Kurwa.
Że oni będą biegać, żeby cię dopierdolić. I oni by mi się wystawili tu na otwartą, stary, nie? No i wtedy już by był chuj z nimi, nie?
Ty nie mam tego, pistoletu maszynowego.
A tu dziwnie. O kurwa, ty typ mi tu ląduje.
Nie wiem, gdzie jest.
Zbliża się chmura gazu.
O chuja, on snajperów znowu, kurwa, na dachu. Na górce. Ło, to teraz grubo się porobiło, ty.
Ruszcie do bezpiecznej strefy.
Ja nie mam stary pistoletu maszynowego swojego. Nie wiem, gdzie on jest.
Walony?
Kurwa.
Nie.
Ja pierdolę, stary.
Drużyna wyeliminowana.
Co ty kurwa dzisiaj robisz, Czacha? Mam cię zbanować za cheaty?
No ci ty, kurwa. No widzisz, kurwa. Wcześniej mi jakoś nie szło to tak dobrze, kurwa.
Kurwa, nie mam pistoletu maszynowego. Nie wiem, gdzieś znikł. Kolejny snajper.
Kup se w razie czego.
Tu są.
O chuj, złoty.
I 6 kul mam do wyborowego, kurwa.
Chyba.
Zajebiście.
Do czego?
Do wyborowego mam 6 kul. Kata miał.
No, paja. Oni tam patrzą, ty. My możemy im tam w sumie, kurwa, wlecieć na dobrą sprawę na ten budynek.
Tam gościu.
Nie, tam nie wlecimy im na ten budynek. Ej, strefa jest, strefa jest.
Nie, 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 co?
Musimy iść.
Jakby z tej strony była linka, to...
Mam 150 kul do kurwa karabinu snajperskiego.
O chuj.
Nie wiem, jakim cudem mi to wsadziło do plecaka, kurwa. A bo to jest bug jakiś, ale chyba bug, bo to niemożliwe jest.
Nie, możesz mieć. Wystarczy, że zapełniłeś...
Nie, nie mogę nawet przeładować 6 kul mam w magazynku, a nie mogę przeładować.
Mhm. Są tam, są tam.
Coś jest zjebane.
Cały czas są tam na górze. Patrzy, patrzy, ale nie, schował się. Jest, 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 jest tam.
A tam, ja celuję, kurwa, ten drugi.
Jedzie auto, jedzie auto, ty!
Bez kewów.
Ło, chuju złoty, ty! No i chuj, dobił mnie przez ten.
Sorry.
Nie no, nic się nie dzieje, no spoko, spoko, nie wychylaj się im, kurwa, bo dobrze celowali.
Kurwa. No jest bug, bo nie mogę przeładować snajperki. A mam niby 150. To niemożliwe. Kurwa, podjeżdżają mnie. Dałeś radę tam?
Nie. Teraz wyszłem właśnie. Dobra, gdzie lecimy, kurwa? Teraz jest halabala, stary.
Ty graty możesz podnieść chyba swoje tam.
A zabiłeś ich, czy coś?
Nie. Ale oni się bili z kimś innym, poszli dalej. Tu miałeś, tu chyba.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Dobra, to odznaczam.
Jo, jo, chuja, stary, już. Mierzą do mnie.
Widzę, ale nie mam amunicji, stary. Kurwa. Ja ci odcinam, podnoś. Nalot im jebłem.
Dobra, im jebłeś. Zajebiście.
Dostał jeden.
Spierdalam, spierdalam już do ciebie.
To jest dobra miejscówka, stary, nie?
Bardzo dobra, no. Na samą górę dawaj wejdziemy i będzie git.
Mhm.
Nie wiem, czy ktoś od lewej nie biegnie. No!
Gdzie?
Głowa. A nawet nie zdążyłem strzelić, już go kurwa dobiły.
Tu jest następny?
Ładnie. Pod mostem jest.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną.
Patrzmy prawą też.
Tak. On wodą.
Bo oni wiedzą, że stąd strzelamy.
Ten z prawej będzie wodą wypierdalał pewnie.
Pozostało 25. Uważajcie na siebie.
O, oni już są w czarnej dupie, nie? Mogą ewentualnie jeszcze
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
z prawej. I oni się tam, stary...
O ile zrzutów, kurwa, ja pierdolę.
A co Sentex? Ja myślałem, że ja mam te swoje te.
No jakbyś drona miał, to by dało radę.
No. A tam jesteś.
Jest, tu pływa.
Dobra, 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 już wiem.
Głowa. Jak on kurwa w wodzie głowę dostał i nie zginął? Kurwa, pet pierdolony. Smołę dał. Podjeżdża. Ale kurwa idiota. Pod tobą. Pod tobą jest.
Wiem.
Podnieś mnie kurwa, u góry leżę. Dostałem baniaka kurwa z Inceptera.
Dobra, KW się i do prawej, do prawej.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Leci ktoś pod ochroną, uważaj.
Ta, ale zjebał się na dół. Ty, my do strefy musimy jechać, nie? Ty, mamy tu trolinkę, dawaj.
A. Po prawej goście są.
Się wszędzie. Halo, siema.
O kurwa, klepie mnie.
Siema.
Dobra, udało mi się przeżyć. O.
No ale zjebałem, stary. Nie, bo trolki nie mogłem użyć w ogóle, kurwa. Bo...
Słyszycie mnie?
O kurwa.
Ło chuj, ale mnie rozjebali. <laughs>
Kurwa, halo.